Na naszych oczach dochodzi do dyskontowania obniżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych w postaci trzech w tym roku przez eurodolara, który już teraz atakuje opory 1,18. I przypominam, to jest miejsce, gdzie zaczyna się potężny opór w postaci górnego ograniczenia trzyletniego kanału wzrostowego, więc rynek wkrótce będzie musiał wybrać, czy dyskontuje dalszą falę osłabienia amerykańskiej waluty i eurodolar pójdzie dalej do góry, będzie się wgryzał w strefę oporów 1,18, 1,1850, czy też z tych poziomów dojdzie do odwrócenia tendencji na rzecz amerykańskiego dolara i będzie to efekt dyskontowania szybszego wzrostu gospodarczego w Stanach Zjednoczonych niż w Europie, napływu kapitałów do Stanów Zjednoczonych, a nie do Europy, no i dyskontowania wydarzeń, które mogą mieć miejsce wkrótce. No ale to jest temat na przyszłość, czyli po decyzji Fedu będziemy wiedzieć więcej, którą ścieżkę obiera amerykański dolar prawdopodobnie w końcówce tego roku, dlatego też jutro po Fedzie rynek euro-dolara wskaże nam prawdziwy kierunek i zobaczymy, jakie jest nastawienie rynku co do perspektyw amerykańskiego dolara na najbliższe miesiące. Pozdrawiam.